Dzieci, życzę wam udanych ferii, wracajcie bezpiecznie. Proszę pani, a co będzie z Majkim? Kto się będzie nim opiekował w czasie ferii? A właśnie, chciałam zaproponować, żeby któryś z was zabrało go do domu na ferie. Ja bym bardzo chciała, ale jadę na całe ferie do cioci. Ja bym go chętnie wziął, ale... A, a, psik. Okazało się, że mam uczulenie na żółwie. Też bym cię chętnie zabrał, Majki, ale mój kot bardzo nie lubi żółwi. Kiedyś nawet jednego. Olek, nie kończ, bo go wystraszysz. Ja i Tola możemy się zaopiekować Majkim i tak nigdzie nie jedziemy. Świetnie, w takim razie załatwione. Pamiętajcie, Majki je tylko warzywa i owoce. Nie karmcie go niczym innym. Kiedyś przez przypadek zjadł mi kostkę cukru. Dostał takiego spida, że nie mogłam go dogonić. Tola, nie powinnyśmy najpierw spytać mamy, czy możemy przynieść kolejnego zwierzaka do domu? O, no popatrz na niego. To tylko ferie. Co się może stać? Majki, to jest twój nowy domek. Czuj się jak u siebie. Chyba mu się podoba. Chodźmy zrobić mu coś na obiad. Julka, nie zamykamy go w pudełku? No co ty, popatrz na niego. Założę się, że jak przyjdziemy, będzie stał pół metra dalej. Skoro tak mówisz. Majki, mamy dla ciebie same pyszności. Gdzie jesteś? Majki? Majki, gdzie jesteś? O nie, musimy go szybko znaleźć, co powiemy pani. To miały być najlepsze ferie Majkiego. No dobra, tylko bez paniki. Nie mógł daleko odejść, prawda? Czy ja mam coś na głowie? Czy mi się wydaje? Max, chodź tu szybko! Czy myślisz to, co ja? Majki! Max, szybko! Coś siedzi mi na głowie. Tylko proszę cię, nie mów mi co. Ale zdejmij to! Masz żółwia na głowie, wiesz o tym? Ha, dzięki. Miałeś mi nie mówić, co tam jest. A w ogóle, co żółw robi na mojej głowie? Skąd się tu wziął? Majki, tu jesteś! Całe szczęście, że się odnalazłeś. Majki? Możecie mi to wytłumaczyć? Y, jakby ci to powiedzieć? To żółw z naszej szkoły. Opiekujemy się w nim ferie. No nie gadaj, jak miło. Szkoda, że dowiaduję się dopiero teraz. Ale czad! Też kiedyś opiekowałem się żółwiem w wakacje. Dawałem mu chipsy i paluszki, oczywiście serowo-cebulowe. Wiecie, jak wcinał? <clears throat> Chipsy i paluszki, powiadasz? Pamiętaj, żeby trzymać Majkiego z dala od taty. Dobra, nieważne. Zdejmijcie to tylko z mojej głowy. Nie, nie zbliżaj się do mojej twarzy. No chodź tu, Majki, zaprzyjaźnimy się, prawda? Kto chce być przyjacielem Maxa? Ale tato, ostrożnie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żółwie.
Dość mocno gryzą. Dziabnął mnie w palec! Ja chciałem się tylko z nim zaprzyjaźnić. Wreszcie wolność. Nie chcę więcej widzieć, że żółw chodzi po naszym domu, jasne? Jasne jak słońce. Obiecujemy, że Majki będzie tylko w naszym pokoju. Wiesz, co wyczytałam? Że żółwie uwielbiają się pluskać w wodzie. Mmm, brzmi świetnie. Kto nie lubi się pluskać? Uch, po tych wszystkich stresach związanych z żółwiem przyda mi się gorąca kąpiel.
Uh-oh.
Ten pisk nie wróży nic dobrego, prawda? Chciałabym, żeby było inaczej. Majki! Julka, Tola, co żółw robi w wannie? Yy, sorki, Majki tylko chciał się popluskać w wodzie. Widzę, że Majki ma wakacje z pełnym pakietem atrakcji. Może pooglądamy z nim telewizję. Tak, nie będzie mu się nudzić. Jak myślisz, co oglądają żółwie? A teraz przyrządzimy prawdziwy specjał dla miłośników przyrody. O, idealnie! Majki jest miłośnikiem przyrody. Zrobimy pyszny, soczysty gulasz z żółwia. Czy on powiedział z żółwia? Co? Przełącz to szybko! Nasz żółw musi być odpowiednio doprawiony. A teraz pokażę wam, jak zdjąć z niego skorupę. Nie mogę na to patrzeć! Będziemy potrzebowali do tego wielki tasak. Majki, schowaj się za mną! Dziewczynki, co chcecie na obiad? Pomyślałam, żeby zrobić gulasz. Dawno nie było. Nie! Ojej, a co wy takie nerwowe? Uch, nie wiedziałam, że opieka nad żółwiem jest taka trudna. Wszędzie czyhają jakieś niebezpieczeństwa. Masz rację. Weźmy Majkiego na podwórko, poje sobie trawki. Świetny pomysł. To będą najlepsze żółwie w ferie w jego życiu. Majki, zobacz, ile tu masz miejsca i jedzonka. Mam nadzieję, że nie masz traumy po tym programie kulinarnym. Julka, Tola, mama was woła. Lepiej tam idźcie, prawie na mnie nakrzyczała. Właśnie teraz? A kto się zajmie Majkim? Spokojnie, mówiłem wam, że jestem ekspertem od żółwi. Zajmę się nim. No dobra, ale obiecaj nam, że nie będziesz go karmił żadnym niezdrowym jedzeniem. Obiecuję, żadnego niezdrowego jedzenia. Tak, pamiętaj, tylko warzywa i owoce. Popatrz, Majki, mam bezglutenowe chrupki i cukierki bez cukru. Genialne, prawda? Samo zdrowie. No chodź tu, przyjacielu, dziabnij sobie cukierka bez cukru. Mmm, smakują ci, co? Już jesteśmy! Tak szybko? Majki i ja świetnie się bawiliśmy.
Tato, gdzie jest Majki? Sekundę temu stał za mną. Mówię prawdę. Dawałem mu cukierki bez cukru. Że co mu dawałeś? Mówiłyśmy ci żadnych słodyczy. Ale to nie były słodycze. Cukierki bez cukru, pamiętajcie. Serio? Słyszysz, jak to brzmi? Majki, gdzie jesteś? Musimy go znaleźć, pani nam zaufała. Okej, zastanówmy się. Gdzie byście poszli, gdybyście byli żółwiami? Na lody? Do parku, poszukać czegoś do jedzenia. Tak, warto sprawdzić.
Majki! Gdzie jesteś, przyjacielu?
Majki!
Tam jest, chyba go widzę.
Tak, to on! O, popatrzcie, chyba sobie znalazł przyjaciela. Jaki słodziak. Dobra, Majki, wracamy do domu. Na szczęście się znalazłeś. Witam po feriach. Julka, Tola, jak wam poszła opieka nad Majkim? Super, bardzo mi się podobało. Dowiedziałyśmy się, że żółwie nie są takie wolne, jak się wydaje. Tak, i że nie wolno ich karmić cukierkami bez cukru. Proszę pani, Majki chyba złożył jajo. Co takiego? Jak to możliwe? Hmm, nie mam zielonego pojęcia. Hej, to znaczy, że Majki to wcale nie jest Majki. Poznajcie Maję. Ale czad! Będziemy mieć małego żółwika. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!